Jaki to procent? 13 dwudziestych. Aby zapisać ten ułamek w postaci procentów, to ja w pierwszej kolejności rozszerzę ten ułamek tak, aby w mianowniku było 100, bo mam taką możliwość. W takim razie przez ile należy pomnożyć licznik i mianownik, aby w tym rozszerzonym ułamku wystąpiła liczba w mianowniku 100? Więc tak, 100 podzielić na 20 to jest 5. Więc licznik również pomnożę przez 5, bo 13 razy 5 to jest 65. Jeżeli mam już ułamek, w którym mianownik wynosi 100, to w liczniku już jest nasz szukany procent. Czyli możemy powiedzieć, że 13 dwudziestych to jest to samo co 65%. Dziękuję.